Hej, cześć, siemanko, ja jestem Forcik Torcik. Dzisiaj nagrywamy po raz piąty, podkreślam piąty, bo coś się z mikrofonem działo, więc ratowanie świata, patch nocy. Zobaczmy, co się działo w bazie. Pora na raport sytuacyjny z tego tygodnia. Szkoła Hardego Noxa. Do bazy przybywa niezwykły bohater. Ma w sobie to coś, dołączyć do walki. Ukończy zadanie Szkoła Hardego Noxa, by odblokować Złotego Noxa, nowego budowniczego. Tym razem ja dowodzę. Złoty Nox. Profit standardowy, wybuchowa wycieczka. Szarża pozostawia jedną minę co jedno przebyte pole. Wybuch każdej aktywowanej miny zadaje 110 punktów bazowych obrażeń fizycznych w promieniu pół pola. Profit dowódcy, wybuchowa wycieczka plus. Szarża pozostawia jedną minę co półtorej przebytego pola. Wybuch każdej aktywowanej miny zadaje 270 punktów bazowych punktów obrażeń fizycznych w promieniu pół pola. Intensywna sesja. Awansujcie i ewoluujcie ulubione przedmioty w trakcie mini wydarzenia Intensywna sesja. W czasie sesji misje alarmowe z mini-bossami będą zapewniać dwie nagrody w formie dodatkowych PD, materiałów do ewolucji, reprofitów zamiast jednej misji jednej. Misje alarmowe z mini-bossami nadal będą zapewniać talony. Dodano 4 wątki fabularne. Każdy z nich składa się z 10 etapów, których ukończenie będzie jednorazowo dawać graczom coraz lepsze nagrody, bohaterów, schematy, PD ocaleńca, materiały do ewolucji, profity lub złoto. Nowa snajperka, czyściciel. Nie ruszajcie się, skumulujcie obrażenia i wymierzcie pustaki nową snajperką. Pod koniec filmiku wam wszystkie dam daty, do kiedy będą. Czterolistna tygrysica, profit standardowy, generowanie granatów co 45 likwidacji zyskujesz jeden ładunek granatu odłamkowego. Profit dowódcy generowanie granatów plus co 20 likwidacji zyskujesz jeden ładunek granatu odłamkowego. W sklepie okolicznościowym od godziny... Tego nie będę czytać, jak mówię, pod koniec filmu każda symulacja gier wojennych to zadanie, które przy pierwszym ukończeniu daje talon okolicznościowy i unikatowy sztandar, byście mogli pochwalić się osiągnięciami. Wyzwania tego i kolejnego tygodnia to gry wojenne to w tej symulacji burzowa tarcza osiągnęła stan krytyczny i emituje wzrastające promieniowanie. Z tego co wiemy, takie promieniowanie jest nieprzyjemne, a w bezpośrednim kontakcie powoduje także upośledzenie wzroku.
Więc to nie jest takie fajne, jak się myśli. Poprawki błędów, obrażenia impulsowe chmury trującego gazu już nie są już przypisywane do graczy na stałe. Pustaki i nie ignorują już celów w misjach lotu na błyskawicy. Misje zdobycia danych rozpoczynają się już poprawnie po pojawieniu się balonu. Sztandary nie znikają już w kilka sekund po umieszczeniu. Bohaterowie nie znikają już w lobby po dołączeniu do grupy. Zdolność bazy wpływające na otoczenie, na przykład podłogi pod napięciem, działają już poprawnie. Pukacz, wypukajcie pustaki jak nigdy wcześniej tym nowym granatnikiem. Górska wojowniczka tygrysica, a mam lepszą pozycję. Profit standardowy wyciągnij zawleczkę. Zmniejsza koszt energii granatu odłamkowego o 33%. Profit dowódcy wyciągnij zawleczkę plus zmniejsza koszt energii granatu odłamkowego o 83%. W sklepie okolicznościowym podwójne starcie, jeden gruchotacz, dwa gruchotacze, niezniszczalny gruchotacz, zmodyfikowany gruchotacz. W twoim forcie pojawiły się dwa niezniszczalne złote gruchotacze, a co gorsza, ich złościwe uosobienie obraca się na zmianę przeciwko bohaterom i fortowi. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podobał. Ja byłem Forcik Torcik. Zostańcie jeszcze na koniec. Wszystkie daty będą pokazane. Dzień dobry i pa.